Hej, witajcie na kanale Czajna.pl. Dziś chciałbym pokazać Wam, jak wprowadzić kod rabatowy i skąd takie w ogóle kody rabatowe uzyskać do Aliexpress. Otóż zaczniemy od tego, że wszystkie aktualne kody rabatowe aktualizowane są na stronie Czajna.pl, więc jeśli szukacie jakiegoś kodu rabatowego, to na stronie Czajna.pl ten kod rabatowy lub kupony rabatowe obniżające dane zamówienia, dane produkty powinny się pojawić na stronie Czajna.pl. Staram się tutaj robić codzienne aktualizacje. I jak teraz znaleźć takie kody na Czajna.pl? Otóż wystarczy wejść w baner kupony Aliexpress, który jest na głównej stronie Czajna.pl i tutaj wszystko jest opisane o kuponach i kodach rabatowych. Działanie kodów rabatowych pokażę Wam na przykładzie kodu, który dostępny jest tylko dla nowych użytkowników. Dla tych aktywnych kont, które już mają jakieś zamówienia, które istnieją już od dłuższego czasu, to musicie zaglądać na stronę Czajna.pl bądź na fanpage'a. Co jakiś czas pojawiają się właśnie kody dla aktywnych kont, które obniżają wartość zamówienia o kilka dolarów. Także warto naprawdę obserwować, zapisać sobie tą stronę i co jakiś czas zaglądać, czy nic nowego się nie pojawiło. Także ja na razie przechodzę do artykułu kupony Aliexpress dla nowych kont. Tutaj znajduje się kod rabatowy EXP, który po wpisaniu w koszyku daje rabat 4 dolary na zakupy od 5 dolarów. Na początku pokażę Wam, jak to jest w przypadku jednego produktu. Także ja teraz przechodzę na Aliexpress i szukam produktu za minimum 5 dolarów. Niech to będzie opaska Xiaomi Mi Band 4 i wybieram opaskę z hiszpańskiego magazynu, powiedzmy. Teraz Buy Now, w zależności jaki język będziemy mieli ustawiony. Automatycznie pojawił mi się kupon 5 dolarów, który otrzymałem za założenie nowego konta. Ja tego kuponu nie chcę wykorzystać, chcę wykorzystać i pokazać Wam kod rabatowy. I tutaj znajduje się właśnie miejsce do wprowadzenia kodu rabatowego, który jest tutaj na stronie Czajna.pl, czyli te EXP20. Kopiujemy, wklejam i informacja, że kod rabatowy 4 dolary został prawidłowo dodany. Cena opaski plus wysyłka wychodzi 33 dolary i 32 centy. Dodatkowo kody rabatowe można łączyć z kuponami Select oraz z kuponami od sprzedawców. Aktualnie nie ma dostępnych żadnych kodów od sprzedawców ani żadnych kuponów Select. Teraz przejdźmy z powrotem do Aliexpress, do głównej strony. Pokażę Wam, jak to wygląda w przypadku, gdy dodamy sobie kilka produktów. Czyli przykładowo dodam powerbanka, opaskę i szczoteczkę. I wtedy jak był jeden przedmiot, to klikałem w Buy Now i od razu przechodziłem do wpisania kodu rabatowego. Tym razem dodaję dany przedmiot do koszyka. Nie chcę podglądać na razie koszyka, tylko kontynuuję zakupy. Przechodzę teraz do opaski, dodaję opaskę i także dodaję do koszyka, kontynuuję zakupy. Teraz dodam jeszcze szczoteczkę Siago, wybieram jakiś zestaw, add to cart i teraz chcę zobaczyć koszyk.
Powinny być tutaj trzy przedmioty od trzech różnych sprzedawców. I teraz, żeby zakupić te trzy przedmioty z kodem rabatowym, trzeba zaznaczyć wszystkie produkty. Łączną mam teraz tutaj kwotę 90 dolarów. Uzyskałem kupon rabatowy. To nie jest kod rabatowy jeszcze, to jest kupon rabatowy za założenie nowego konta, czyli jak pamiętacie w poprzednich filmikach, za założenie konta można dostać kupony rabatowe i tutaj akurat jeszcze mam aktywny kupon rabatowy 7 dolarów. Przechodzę do Buy Now. I teraz, żeby wprowadzić kod rabatowy, to można zrobić to na dwa sposoby. Kliknąć sobie tutaj Total i tutaj można wprowadzić kod rabatowy, bądź przełączyć stronę na Switch to Full Page. I tutaj mamy standardową stronę, która wygląda tak samo jak w przypadku jednego produktu. Kopiuję ten kod rabatowy EXP20. Pamiętajcie, że ten kod rabatowy działa tylko i wyłącznie w momencie, kiedy ja nagrywam ten filmik. Później ten kod rabatowy może być inny, także zachęcam do odwiedzania strony Czajna.pl i tam na pewno aktualne kody rabatowe będą się znajdować. Jeśli pojawi się jakiś nowy kod, to go tam umieszczę. Aktualnie działa kod rabatowy EXP20. Z tym, że jest on na 4 dolary, więc cena jest trochę większa, 93 dolary i 43 centy, więc jak tutaj widzicie, w tym przypadku lepiej wykorzystać jest kupon rabatowy na 7 dolarów, czyli tutaj usunąłem ten kupon, kod rabatowy i wrzucę kupon rabatowy 7 dolarów, bo widać, że jest tutaj najlepszym kuponem, który daje największy rabat. Można także jeszcze sprawdzić, czy są jakieś kupony rabatowe od sprzedawców, ale niestety nie ma żadnych kuponów od sprzedawców. No i aktualnie cena za te trzy produkty wynosi 90 dolarów i dostaliśmy tutaj rabat 7 dolarów. Także zachęcam do odwiedzania strony Czajna.pl, na której znajdziecie aktualne kupony rabatowe nie tylko do Aliexpress, ale także do sklepów takich jak Banggood, Gearbest, TomTop, Geekbuying i tym podobne. Kupony aktualizowane są codziennie, także codziennie można znaleźć coś ciekawego i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.